Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym każde wpłacone przez was trzy złote na G cztery Skins z kodem DRUSZOK to szansa na ciekawe nagrody. Wystarczy, że wyślesz jedynie potwierdzenie wpłaty na kanał wpłaty. Zresztą wszystko macie na Discordzie. Cześć, z tej strony DRUSZOK, dzisiaj jesteśmy klasycznie na G cztery Skins. Jeszcze przypominam, że z kodem DRUSZOK macie pięć procent więcej do doładowania, a na stronę wpłacicie tak naprawdę czym sobie tutaj chce, ta skinami, PayPalem, krypto, no metod płatności jest siu, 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 jeszcze więcej. Na starcik jeszcze darmowa skrzynka, która jest po prostu za darmo, jak wpiszecie sobie kodzik o tutaj, no P T, P T, P, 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 T nie może, o ale tu już takie za złotóweczka za darmo, no zawsze, zawsze coś. Otwórzmy sobie może na start tutaj skrzyneczkę bonusową złotą, za darmo tutaj taką o skrzyneczkę sobie, no za darmo to też jest uczciwa cena, wystarczy, że sobie poziom po prostu wbijemy. No niestety pięć siedem, ale zawsze ta osiem ziko do przodu, no osiem złotych, y, chociaż czasami leży na, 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 na ulicach, ale no, no to wtedy jak się zbierze te osiem i, i następne osiem to jest już szesnaście, czyli może już w jakimś takim mieście coś tam, jakiś kebab już będzie. Otwórzmy sobie na start skrzynię y, salon. Ra, raz po prostu, o fejdzik nie. Nie. No nie, to też nie. Takich rzeczy to chyba nie, nie. Tego to nie, nie, nie. Tego, tego, tego to nie. Hmm. Może skrzynia teraz Furia. Dwa razy sto czterdzieści złotych. Można sobie otworzyć tą furię. No chyba nie. O jedynie. No nie. Furia nie dała nam tutaj nic ciekawego. Hmm, może skrzynia. Jakbyśmy sobie Hipsa otworzyli dwa razy. S A S oficer jakiś, no nie. Nadal. Nadal za kolorowo po prostu powiem, że nie jest. Otwórzmy sobie. Yy, może skrzynia o nazwie Pain, szesnaście złotych. No możemy trzy za czterdzieści osiem kliknąć. Dostajemy ze skrzyni ból. Ból. Ale pamiętajcie, jeszcze druga szansa. O, tu już siedemdziesiąt złotych. Sprzedajmy wszystko, co tu mieliśmy. Już sobie idźmy od tej. Może przejdźmy do skrzynki, którą osobiście, prywatnie bardzo lubię, czyli I Need Dollar. Ona jest spoko. I właśnie udowodniłem, że jest spoko, bo wydałem dwanaście złotych, dostałem szesnaście prawie, że. O, wydałem ile? dwanaście, dostałem szesnaście prawie znowu, nie? To jest mało. To jest w sensie mało, ale ta skrzynia jest, no nie jest jakaś za droga, nie? Tutaj warto podkreślić. No zróbmy, dołączmy do tej bitwy, bo są już trzy osoby.
Sobie zaryzykujmy tutaj. Same tutaj procentówki. Ostatnio sobie Asimowa kupiłem właśnie. To ją ogarnąłem. Asimowka tutaj. Więc jakby tutaj jeszcze drugi Asimov był. No nie, szkoda. Ale siedem siedem laki, siedem siedem laki, coś. Może laki, laki, coś dla nas, laki. Ten tek na pewno nie jest dla nas laki. Ale może tutaj coś będzie dla nas laki. No dla nas znowu ten tek nie jest laki. dziesięć procent nice. No dajcie nożyk. Dla mnie oczywiście. No to nie jest dla nikogo nożyk. Może tym razem? No ale nie dla nas to jest. No i tu już ciężko będzie, bo Pewor by musiał dać nam Black Laminat za sześć dyszek, to nadal za mało. No jeszcze tutaj by musiał Luxury nam wypaść coś. No niestety nie. trzysta dwadzieścia osiem złotych nam zostało. Więc może wlecimy sobie tu skrzyneczkę Fast Attack pięć razy sześć dyszek. No, d-, d-, jeszcze raz. No nie, nie. Nie, nie tym, nie, nie tym razem. Może tutaj coś z evenciku sobie waluty na farmy. I... No może to spróbujmy sobie dwa razy otworzyć za sto czternaście ziko. Będzie zawsze tej waluty coś. Blue... No nie, to jest... To jest dramat. To jest dzisiaj dramat. A wymieńmy sobie to w generatorze trzysta tych punktów tutaj. A my dostajemy za te żetony dwa pięćdziesiąt do przodu. Zawsze coś. Mamy dwieście złotych. Hmm, coś mogli ten otworzyć. No ten one dollar. Zróbmy sobie bitwę z tej skrzynki. I need a dollar. sześć może. Na trzech. Ostatnia może, że no można powiedzieć, ostatnia bitwa i sobie potem odpuścimy. Ale skrzynia moim zdaniem jest całkiem niezła. No zresztą sami widzieliście, co przed chwilą oddało. No otworzyłem trzy razy za dwanaście złotych, cały czas dostawałem tam okolice szesnastu, nie? Więc to jest spoko. Na start giga dobry traf, bo to jest siedem sześćdziesiąt osiem i jeszcze tu siedem czterdzieści dla Arnolda. No tu już ten kałach nie jest spoko, chyba że no nie, nie jest. Ale Ligl za siedem trzydzieści dwa dla każdego. Kapilara, ale ta kapilara, oj, no i zobaczcie, co tutaj dostaje Arnold. Ciężko będzie Arnolda dogonić, tym bardziej, że chociaż ta C Z droga chyba, jedenaście złotych, a ta A W P też. No nie wiem. No nie, tu już chyba Arnold sobie zgarnie to. Ale fajnie zgarnie Arnold. I to pokazuje, jaka ta skrzynia ma potencjał, nie? No i zobaczcie to. osiemdziesiąt pięć złotych sobie zgarnął. No, skrzynia moim zdaniem jest mocarna. Do następnego.